Ktoś, komu się zwierzyła.
Kłamstwa, przemoc, okrucieństwo. Taki jest świat.
Nie wierzę w to.
Nędznicy. W czwartki o 21:00 na Epic Drama.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
O, mój kręgosłup. Muszę wziąć jakąś tabletkę na ból.
Znowu? Przecież już brałeś.
Ale działała za słabo i za krótko.
Weź Opokan Max z podwójną dawką substancji. Opokan Max to silny lek na bóle kostno-stawowe, mięśniowe i reumatyczne.
I działa aż do 24 godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. I tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak kręgosłup?
Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
O tym niechętnie się mówi, ale dla mnie to nie jest tabu. Jeszcze niedawno często odczuwałam podrażnienia i suchość stref intymnych. Ginekolog zalecił mi zaskakująco proste rozwiązanie. Zmianę żelu do higieny intymnej na Iladian 40+. I to był strzał w dziesiątkę. Iladian 40+ odpowiada potrzebom kobiet w moim wieku. Ma odpowiednie pH, myje, regeneruje, a dodatkowo nawilża nawet do 24 godzin. Iladian 40+ sprawił, że zapomniałam o dyskomforcie. Iladian 40+ polecam. Aneta Zając.
Dzień dobry.
Jestem taka zdenerwowana. Sylwester wyszedł z domu i do tej pory nie wrócił.
Słuchaj, najważniejszy jest spokój. Proszę, weź Positivum. Czuję, że on wróci.
Positivum zawiera naturalne składniki, które koją nerwy i pomagają utrzymać pozytywny nastrój.
Sylwester wrócił.
Pozytywne zakończenie, wiedziałam. Pewnie miał coś do załatwienia.
I dziękuję za Positivum. Od razu się uspokoiłam, a kosztuje tyle, co kot napłakał.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
Jedno jest pewne, bywają naprawdę ciężkie dni.
Ale papier rumiankowy Regina zapewnia Ci delikatność i miękkość każdego dnia. Regina. Paper for People.
A wiesz, że dzięki Oto Dom możesz odnaleźć bliskość wśród tych, których kochasz? Jeśli mieszka w tobie tęsknota za rodzicami, prędzej czy później zamieszkacie bliżej siebie, w miejscu wypełnionym wzajemną troską. Pobierz aplikację Oto Dom i szukaj z sensem. Oto Dom. Adresujemy marzenia.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.